W pewnym ciągu arytmetycznym suma dwóch pierwszych wyrazów jest równa pięć całych jedna druga, a suma trzech pierwszych wyrazów jest równa dwanaście. Pierwszy wyraz tego ciągu jest równy. Co my tu mamy? Hmm, mamy powiedziane, że to jest ciąg arytmetyczny, z tego za chwilkę skorzystamy, ale najpierw dwóch pierwszych wyrazów, czyli a jeden plus a dwa równa się pięć całych jedna druga. Dalej trzech pierwszych wyrazów, czyli a jeden plus a dwa plus a trzy ma się równać dwanaście. W tablicach maturalnych macie wzór na n-ty wyraz ciągu geometrycznego, arytmetycznego, czyli coś takiego. Mhm. I co mi to daje? To mi to daje tyle, że jak mam wyraz a jeden, a dwa, a trzy, to a dwa i a trzy mogę zastąpić wyrazem a jeden i r. Dokładnie tak jak tu we wzorze. Popatrzcie, to n mi trafia tutaj, w to miejsce. Czyli mam a jeden plus dwa minus jeden razy r. Czyli otrzymuję a jeden plus jeden razy r, czyli a jeden plus r. A trzy to jest a jeden plus trzy minus jeden razy r, czyli mam a jeden plus dwa r. Więc mój wyraz a dwa, który jest tu i tu, zamienię na a jeden plus r, tak? Korzystając z właściwości ciągu arytmetycznego. A trzy zamienię na a jeden plus dwa r. No to robię to. Dlaczego tak w ogóle robię? Bo mam obliczyć pierwszy wyraz tego ciągu, pierwszy wyraz ciągu, czyli a jeden. Więc liczymy. a jeden plus a jeden plus r równa się, to zamienię na ułamek niewłaściwy, czyli pięć razy, dwa razy pięć jest dziesięć plus jeden jest jedenaście drugich. Na dole co mamy? a jeden plus a jeden plus r plus a jeden plus dwa r równa się dwanaście. Zaznaczę, którą skąd się wzięło. To to jest to nasze na zielono, tu też. A nasze a trzy zamieniło się nam na to. I teraz kontynuując, Mam A jeden plus A jeden, to mamy dwa A jeden plus R równa się jedenaście drugich. To pomnożymy razy dwa, by pozbyć się ułamka. Na dole mamy A jeden, A jeden, A jeden, czyli mamy trzy A jeden plus R i dwa R to są trzy R równa się dwanaście. To podzielmy sobie przez trzy, czyli dwa razy dwa jest cztery A jeden. R razy dwa to jest dwa R. jedenaście drugi razy dwa, dwójki nam się skracają, zostaje jedenaście. trzy A jeden podzielić na trzy to mamy A jeden plus R równa się cztery. I teraz tutaj mnożę razy dwa. Dlaczego? Bo chcę skorzystać z metody z przeciwnych współczynników i pozbyć się R, bo w zadaniu muszę obliczyć tylko pierwszy wyraz, więc tak zrobię. Zobaczycie. cztery A jeden plus dwa R równa się jedenaście. dwa A jeden plus dwa R równa się osiem. Odejmuję stronami i otrzymuję cztery A jeden minus dwa A jeden plus dwa R minus dwa R równa się jedenaście minus osiem. dwa A jeden to mi się skróciło, równa się trzy. A jeden równa się trzy drugie, czyli jedna cała i jedna druga. Odpowiedź poprawna to odpowiedź A. Jeśli masz jakieś pytania, to pytaj.